Dzień dobry kochani! W nowym filmie na moim kanale mamy vlogmas. Jesteśmy na, no już za półmetkiem, dobrze. Ja właśnie wyszłam od Kingi i tak jak możecie zobaczyć, znowu zrobiłam sobie, znaczy znowu, no już dawno nie miałam, ale zrobiłam sobie taką przedłużoną grzywkę, odświeżyłam kolor, wsiadam do auta, jadę na szybkie zakupy. I z racji tego, że jutro mamy um, Wigilię taką... Wigilię, co ja w ogóle gadam? Z racji tego, że jutro idę do Zuzy na parapetówkę, a jesteśmy przed świętami, to tak sobie pomyślałam, że fajnie by było dziewczynkom kupić po jakimś małym gifcie, po może jakiejś małej bombce. W Action niestety nie ma, bo już tam byłam, sprawdzałam i są tylko takie, no beznadziejne jakieś ostatki w ogóle zostały. Więc podjadę teraz sobie do Lili, e, a może do Homely? Czy w Homely będą bombki? E, chciałabym takie szklane albo coś takiego, takiego jakiegoś fajnego, tematycznego, związanego z nami e, kupić każdej i też nie za miliony, żeby to był po prostu jakiś drobny gest. E, no ale zobaczymy, czy się uda coś znaleźć. Jak się nie uda, to kupuję wino i biorę wino. Oczywiście dla Zuzy składałyśmy się na prezent, bardzo fajny zresztą prezent. Dziewczyny wymyśliły tym razem naprawdę coś ekstra. Znaczy zawsze są ekstra, ale no jakby, no jakby wiecie. Więc, no więc bardzo się cieszę, że jutro, jutro taki wieczór mnie czeka, bo ja zawsze fajnie się z nimi bawię i zawsze sobie i pogadamy, i pośmiejemy się i, i no jest po prostu bardzo miło. Jakoś mi jest w ogóle dzisiaj zimno. Zrobiło się sześć stopni i wydaje się z dziesięciu jakby, <laughs> jakby była ogromna różnica i mi aż tak normalnie trzęsie mnie. Ale w domu mam zupkę, więc jak tylko wrócę do domu, to zjem sobie ciepłą zupkę i to będzie moje śniadanie dzisiaj, bo jeszcze oczywiście nie zdążyłam nawet nic zjeść. Ostatnio ktoś mi napisał, że yy, narzekam, że nie mam czasu, a chodzę ciągle do tych beznadziejnych sklepów i to jest właśnie ten moment w tym vlogu. A w ogóle najbardziej to chciałabym znaleźć takie bombki w kształcie kieliszka albo butelki wina, albo czegoś takiego. Te są bardzo ładne. Misie, ale no takie trochę dziecięce, nie? Ładne, no ale no ale nie, nie w moim stylu. Są takie butelki, ale one są z dżinem i tak średnio mi się podoba to wykonanie. Więc nie bardzo.
Te są też ładne, ale nie nawiązują, no nawiązują tylko do świąt i w sumie do niczego więcej, więc tak trochę kicha. Ewidentnie się teraz mocno ochłodziło. E, i te, już wiem, co jest w Homli, więc ewentualnie coś tam wybiorę, ale jeszcze liczę na to, że w Lidli też będą jakieś takie bombki na sztuki i uda się coś wybrać konkretnego. Chociaż jeszcze zastanawiałam się nad kubeczkami świątecznymi, czy nie podejść właśnie do Pepco, bo w Homli nic mi się jakoś tak specjalnie nie spodobało. No chyba, że jeszcze tam wybiorę. Zobaczymy. Już mi się nie chce jeździć. Chcę to załatwić i wracać do domu. Jeść, posprzątać, odebrać kostkę. Taki standard, co nie u mnie. No i znalazłam to, o co mi chodziło. Są takie kieliszki w takiej wersji, ale są też w takiej. I sama się zastanawiam, które wziąć, bo jeszcze jedne, wam zaraz pokażę. I są różne kolory, ale te mi się też podobają, lizaki. Też są takie mega słodziutkie. No ale jednak chyba pójdę w te kieliszki. Bo uwaga, jeszcze są takie i te też mi się mega podobają. I teraz sama nie wiem, czy iść w te mniejsze, dwa, takie bardziej sylwestrowe, czy jednak, czy jednak, czy jednak iść w te większe, takie typowe od wina. Duża jest różnica, to są o wiele mniejsze, to są o wiele większe. Ale te mają takie bardzo, bardzo kolorowe kolory. Też nie wszystkim będzie pasować, a złoto i srebro myślę, że jest tak dość popularne i raczej takie uniwersalne, bardziej na pewno niż kolory. I teraz sama nie wiem. Chyba jednak stanie na tych, tylko chciałabym znaleźć jeszcze w tym większym kształcie, bo też mi się podobają i po prostu pomieszać. I w zależności od y, tego, która jakie <laughs> wylosuje, będzie miała mniejszy albo większy. Tyle, że nie ma już ich. I się tak zastanawiam, czy je gdzieś znajdę. Pani powiedziała, że może jeszcze są do góry, no więc szukamy. Dobra, udało mi się znaleźć. Hmm, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I już nie ma w innym kolorze. O nie, tylko takie zostały. No to chyba jednak wszystkie wezmę te mniejsze. No bo tak głupio, żeby dwie miały takie. Chociaż to jest dobre, to mi się mega podoba. No ale trudno. Takie są raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Hurra! Zakończone sukcesem. Kupiłam dziesięć tych różowych kieliszków, kupiłam taki ala papier, ale to nie jest papier, tylko bardziej taka flizelina czy coś i chciałabym porobić takie małe mm, paczuszki. Myślałam o tym, żeby jeszcze podjechać do Pepco i kupić po prostu takie małe torebeczki, ale kurczę, mm, zobaczymy, jak mi pójdzie z tym pakowaniem. Mam nadzieję, że to pakowanie będzie ok. Yy, I chciałabym właśnie wszystkie przywiązać wstążeczką i dodać do tego taki dzwoneczek. Taki dzwoneczek jeszcze kupiłam, więc mam nadzieję, że mi to jakoś wyjdzie i będzie to fajnie wyglądać i uda mi się to zawiązać. A jak nie, no to skończy się na torebeczkach. Chociaż wolałabym już nie kombinować, nigdzie nie jeździć. Jestem bardzo głodna, akcja zakończona sukcesem. W ogóle byłam jeszcze w Sinsayu, kupiłam sobie ten top, który niedawno pokazywałam. Co prawda M, nie było S, ale już wzięłam ten M, bo stwierdziłam, że, że chcę go jutro <laughs> założyć. Więc przygotowania pełną parą. I jasne, oczywiście znowu mogą pojawić się komentarze, że sama sobie dokładam roboty i właśnie nie mam na nic czasu. I zgadza się, sama sobie dokładam roboty. To jest czysta prawda, dlatego że ja po prostu lubię robić prezenty, lubię sprawiać radość, lubię takie małe, małe, fajne gesty. Eee, a z racji tego, że dzisiaj mam wolne, no to stwierdziłam, że po prostu ogarnę to i na pewno dziewczynom będzie miło i to będzie taki fajny, miły gest yy, uczczenia naszej znajomości <laughs> przed świętami. Więc oprócz tego, że, to, że idziemy na parapetówę Zuzy, no to będzie mały gift ode mnie dla dziewczyn z okazji świąt. Obawiam się problemu z pakowaniem tych bombek, ze względu na to, że one są takie bardzo, bardzo delikatne i w sklepie już widziałam kilka popękanych, ale jeżeli w Wieluniu szukacie jakichś takich fajnych bombeczek na sztuki, to właśnie znajdziecie w Lili. E, nawet zastanawiałam się, czy sobie jeszcze takich lasek cukrowych, czerwonych nie dokupić na choinkę, ale stwierdziłam, że w tym roku już odpuszczam. E, I, i no i właśnie boję się tego pakowania, żeby one mi nie popękały albo nie popękały gdzieś w trakcie, jak je będę niosła, więc no zobaczymy, co z tego wyjdzie. Śliczny piesek, cudowny piesek. Idziemy? Idziemy na spacerek? Cieszysz się? Wiecie, co jest najlepsze w posiadaniu psa? To, że możecie nie być pół godziny, godzinę, możecie nie być nawet dziesięć minut, a pies za każdym razem cieszy się tak samo, kiedy wracasz do domu. Cieszy się, jakby ci nie widział pół roku i byś był, byłbyś jego najważniejszą osobą w życiu. To jest najcudowniejsze uczucie. No jeszcze najcudowniejsze uczucie jest, jak się przytula, jak się położysz, on się do ciebie przytula. To też jest najcudowniejsze. No ogólnie posiadanie psa jest fajne. Oczywiście jest bardzo dużym obowiązkiem, W pewnych momentach też jakimś wyrzeczeniem, ale jest zdecydowanie warte. Tak jak Wam mówiłam, ja tak do końca też nie byłam przekonana co do psa, bo, no bo my często wyjeżdżamy, y, lubimy wyjeżdżać, ja lubię też podróżować, więc to mnie powstrzymywało i to, że dużo pracuję, wiele godzin mnie nie ma w domu, ale bardzo się cieszę, że możemy to rozwiązać sobie właśnie w ten sposób, że ja czasami ją mogę zabrać do pracy, y, że też przerwę mam w ciągu dnia i, i po prostu jestem w stanie przyjechać do domu mm, i, i wyjść z nią, troszkę czasu spędzić. Później znowu są dzieci, więc ona ma zabawę. W ogóle tak urosła teraz, że to jest niesamowite. Jest taka piękna. To cringe'owe się zachwycać swoim psem? Nie wiem, nie interesuje mnie to. Jest, jest naprawdę cudowna i jest naprawdę w miarę ułożona i dość grzeczna, więc no nic, same superlatywy. Chyba że ma problemy <laughs> żołądkowe, no wtedy jest mniej kolorowo. Daisy, siad, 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 siad ładnie. No mój grzeczny piesek, śliczna jesteś. Śliczna jesteś, chcesz nagrodę? Nagroda będzie. Zupka mi się grzeje, a ja dzisiaj stwierdziłam, że zmieniamy pościel we wszystkim, we wszystkich łóżkach w naszym domu. E, chociaż ta zielona jest świąteczna, ale przyszedł czas na to, na to, żeby ją odświeżyć. I zastanawiam mnie, co ile pierzecie pościel. To jest w ogóle bardzo takie mm, no, trudne pytanie, bo ja nawet się spotkałam z tym, że niektórzy zmieniają co drugą noc. W innym przypadku, że co tydzień, w innym przypadku, że raz na dwa tygodnie, albo raz na miesiąc, albo jeszcze rzadziej, więc no nie wiem, ja nie będę mówić, ile razy zmieniam, ale na pewno nie e, raz na tydzień. To na bank nie. No, więc e, zmieniam wszystkim pościele, te piorę i już zaczynam tutaj trochę ogarniać do momentu, aż zupka mi się ugrzeje, żeby wykorzystać już ten czas i wstawić po prostu pranie. Zresztą u nas ostatnio non stop chodzi pralka i suszarka, wiesz Daisy? Non stop. Daisy mi podarła spodnie na spacerze, a propos jeszcze takich yy, gorszych rzeczy, <laughs> gorszych sytuacji z psem, bo mnie złapała, biegałyśmy sobie i mnie złapała, chciała zatrzymać. No i, i zobacz, co mi zrobiłaś. Popsułaś mi spodnie. No, spodnie mi popsułaś, Daisyula. No ale trudno, wybaczam ci.
W ogóle ten zapach Lenor Fresh Air jest po prostu boski, uwielbiam go. Jakiś czas nie używałam w ogóle nic do, do zapachu i płynu żadnego do płukania, ale po prostu wszystkie ciemne rzeczy, jak nie użyjesz jakiegoś właśnie płynu tego typu, to śmierdzą po wyjęciu z pralki. No i stwierdziłam, że, że muszę coś kupić, bo mi to przeszkadza i wzięłam to i to jest super. Wiem też, że dziewczyny dodają um, olejki eteryczne, naturalne i podobno to też działa. Muszę to wypróbować. Mamy tu delikatny bajzel, ale znalazłam w półce takie coś. To chyba Dominik musiał kupić. I stwierdziłam, że dzisiaj mamy zupkę, ale stwierdziłam, że zrobimy na drugie właśnie takiego kurczaka w curry z mlekiem kokosowym. I tego mleka mamy trochę mało, więc dodamy może jeszcze serka mascarpone i to wszystko z ryżem. I tak sobie pomyślałam, że to będzie super pomysł na obiad. Jak w ogóle zobaczyłam to zdjęcie, to tak mi się zachciało kurczaka w curry. Może nie takiego kurczaka, jak jest na tym zdjęciu, bardziej takiego, ale jednak. I w ogóle stwierdzam, że te kokardki naprawdę robią robotę i one tak ładnie wyglądają. Super sprawa. To jest, słuchajcie, takie ostre, że dodałam tego prawie, no prawie wszystko. Bo tak było w przepisie i to jest takie nawet ostre, słone i takie nasycone smakiem, że zdecydowanie mm, mogłam dać tego o wiele mniej. O Boże. O matko. Chyba jogurtu jakiegoś jeszcze tu dodam. Dodałam tutaj jeszcze trochę tych wszystkich śmietan, jogurtów i tak dalej. Jest trochę lepiej, ale nadal, nadal jest mega słone, więc gdybyście używali tej pasty, nie róbcie, dajcie, nie róbcie tak jak ja, dajcie troszkę tylko. Naprawdę niewielką ilość. Zupkę zjadłam, zjem drugie, lecę po kostka i trochę ogarniemy dom. I jutro będziemy chyba robić pierniczki, bo dzisiaj to dzisiaj to nie wiem, czy mi się będzie chciało. Muszę już się zbierać po kostisia, ale <clears throat> zjadłam, przepyszne jednak wyszło to curry, zmieniam zdanie. I chcę zobaczyć, jak wygląda ten papier.
O, widzicie? To jest coś takiego. Nie wiem, czy to odda, ale fajnie. I teraz chwila, chwila. Nożyczki, nożyczki, nożyczki. Ale to dobra. Idziemy z nożyczkami. Bierzemy jeden ten kieliszek. Czy on ma tu cenę? Na szczęście nie. Ja bym zrobiła coś takiego, że wycięłabym tutaj, że... Ups, no właśnie. Jak to zrobić teraz, żeby ten kieliszek stał tutaj i się nie wywalał? A nie, widzicie, jednak nie na pół. Tak będzie ok. O, no i super. I teraz bierzemy... Mm, bierzemy jeszcze to. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Ha! Czad! I teraz jeszcze raz bierzemy ten kieliszek. Hop, hop, hop. Zawijamy go w ten sposób. Bierzemy wstążeczkę. No zobaczcie. I kieliszek spakowany. Wygląda to w ten sposób. Brzęczy, brzęczy. Leciutkie, delikatne, mam nadzieję. Zastanawiam się, czy nie zawinąć jeszcze tego w sumie w dwa te y, papiery, bo boję się trochę, że może się stuknąć. A może nie, jak włożę tak ten. Ekstra. I zajmuje to chwilę. Więc jak przyjadę z kostkiem, to to skończę. Ho, ho, ho! Wymyśliłam sobie, wracając do... Prezenciki dla dziewczyn przygotowane wyglądają ładnie, prawda?
Tatu.
Co sądzisz?
Apu, apu, apu.
Ja uważam, że wyglądają naprawdę całkiem spoko. Tutaj mój syn robi porządek w swoim pokoju.
A mama to na pewno zostawiam.
No dobrze, zostawiaj oczywiście. A włożyłeś te prace tam? Te rysunki, pracunki? Włożyłeś, dobra. Te gry trzeba jeszcze gdzieś schować. To Lego posprzątać. W tym ciastku tata musi ci zamontować baterię, bo przecież do tej pory nie są zamontowane. W skarpetkach jeszcze sobie musisz posprzątać, misiek. Bo bałagan tam jest. Ostatnio nie mogłeś znaleźć żadnych skarpetek. A mama zaraz przyniesie ci świeżą pościel, dobra?
A dlaczego?
No bo wyprałam tamtą, bo już była brudna. Okej?
Może teraz, znaczy ubiorę twoją pościel, a ty, misiek,
Nie.
wywalisz wszystko stąd i poukładamy od nowa.
Nie, mamo, nie.
Tak, bo jest bałagan straszny, a robimy porządki przedświąteczne, żeby przyszedł Mikołaj.
Nie. Nie.
No, do dzieła, chłopiec. To ci idzie bosko.
A ja. A ja. A ja. A ja. A ja.
Ale narobiło się bałaganu, to trzeba będzie... Czekaj, czekaj! Tego nie, to jest poskładane. Uwaga!
Bip.
Dobra, to co jest poskładane, to niekoniecznie. Ale to już tak, bo to jest nieposkładane. No i jeszcze półeczka ci została. Uhuhu.
Stało, nie?
No, tak połowa za nami. Dokładnie połowa, bo jest dwadzieścia cztery, a dzisiaj otworzyłeś dwunasty. Czy dzisiaj dokładnie połowa minęła?
No daj mi.
Co mam ci dać?
Do taty chcę zadzwonić.
No to weź sobie zadzwoń. I ja tutaj będę ogarniać łazienkę, a mój syn uczy się jeździć na rolkach, bo dostał je na urodziny chyba, nie? Na urodziny dostałeś i jeszcze, no tak w to lato średnio nam to wychodziło, więc uczymy się w domu. To jest podobno najlepsza. No dawaj, nie trać równowagi. A! <laughs> Uczymy się w domu, to jest podobno najlepsza metoda, więc będzie jeździł po pokoju. No widzisz, brawo, coraz lepiej. Później z Frankiem latem będziesz jeździł, bo Franek super jeździ na e, rolkach. A jak się na rolkach nauczysz i pójdziemy na lodowisko, to też będzie ci o wiele prościej. Bo na lodowisku się tak samo jeździ prawie jak na rolkach.
Naprawdę?
No, a chciałbyś iść na lodowisko, nie?
Mhm.
No właśnie, to musisz trenować. Żeby było bezpieczniej, przed chwilą założyliśmy kask, a tutaj stał się jakiś wypadek. Wstawaj! Naprawdę się zastanawiałam, czy zacząć dzisiaj sprzątać tą kuchnię, bo już mi się totalnie nie chce. Ogarnęłam łazienki, ale stwierdziłam, że chcę mieć już czysto jutro. W sensie, że nie chcę wstać w tym bałaganie i chcę sobie dzisiaj, chociaż późnym wieczorem, bo już jest dwudziesta, to usiąść w takiej czystości, zapalić sobie świeczkę i tak pochillować. I dlatego też stwierdziłam, że jeszcze mam nadzieję, że takie pół godziny i ogarnę to na tyle, żebym mogła to zrobić. Może nie jakoś tak super, bardzo mocno ogarnę to sprzątanie, ale ogarnę tak, żeby już było przyjemnie i czysto. I dlatego też, no dlatego też zapierdzielam.
Kostuś się już myje, bardzo dzisiaj chciał robić te pierniczki, ale stwierdziłam, że jak to jest taki bałagan i nie ma się nawet gdzie ogarnąć, to po prostu najpierw posprzątam jednak, a jutro na spokojnie, w dzień, od rana zrobimy sobie te pierniki, żeby, no, żeby już wszystko było takie poukładane, żebyśmy też mieli więcej czasu. Musimy też jeszcze jutro podjechać do sklepu, bo Kostek oczywiście będzie chciał je dekorować, a ja w sumie kupiłam tylko posypkę, a nie mamy żadnego lukru, chyba że lukier zrobię sama w domu, albo jakąś taką rozpuszczę czekoladę i jakiś taki czekoladowy, e, czekoladową polewę zrobię. No ale to zobaczymy jutro. Dzisiaj plan jest na to, żeby ogarnąć to, co jest do ogarnięcia i odpocząć. Swoją drogą myślę, że i tak dzisiaj sporo zrobiliśmy, bo u Kostka zrobiliśmy taki bardziej generalny porządek i w ciuchach i tak dalej, więc, yy, więc koniec końców nie mogę narzekać. Jestem zadowolona. No i popakowałam prezenty dla dziewczyn, więc Justyna, nie dojeżdżaj się, tylko bądź z siebie dumna. Po prostu. I wam też to radzę, żeby się nie dojeżdżać, nie krytykować wewnętrznie, bo prawdę mówiąc, wiecie, jak ktoś tam pytał ostatnio na Q and A, które w sumie był, już się pojawiło, czy ja się nie bałam hejtu. Wiecie co? No hejt oczywiście gdzieś tam nas to dotyka, boli, yy, czasami o tym myślimy więcej, czasami nie, czasami mamy to gdzieś, w zależności od tego, jak też się czujemy wewnętrznie i tak dalej, ale prawdę mówiąc, najgorszymi krytykami i najgorszymi hejterami to jesteśmy my sami najczęściej, bo my, my sami najczęściej po prostu dowalamy sobie, e, zastanawiamy się, czy jesteśmy okej, czy nie okej, ile jeszcze moglibyśmy zrobić, że nie mamy perspektywy albo mamy perspektywy, a nic nie robimy z tym, że powinniśmy to, tamto, sramto, powinniśmy być e, w danym miejscu już dawno w życiu, a ta droga cały czas trwa i albo nawet się jeszcze nie rozpoczęła. Więc my sobie potrafimy naprawdę powiedzieć najgorsze rzeczy o sobie. Tak mi się wydaje i przynajmniej z tego, jak rozmawiam z ludźmi, mm, to chyba tak to jest. Więc tak naprawdę ci ludzie, którzy nas nie znają totalnie, yy, mogą mówić o nas jakieś rzeczy, ale nie mają o nas <laughs> zielonego pojęcia. Bo umówmy się, że nawet jeżeli ktoś mnie zna z widzenia, albo nawet jeżeli, no nie wiem, zna mnie tylko z filmów na e, YouTubie, to on mnie zna tylko z jakichś krótkich urywków i krótkich momentów mojego życia, które pokazuję. Więc zna mnie bardzo pobieżnie, bardzo pobieżnie. I, i I co chciałam powiedzieć, jak to podsumować? Żebyśmy po prostu się od siebie odwalili i, i starali się o sobie myśleć dobrze. Taki przekaz w tym dzisiejszym vlogmasie świątecznym. W ogóle myślę, że takie y, podsumowania i plany na przyszły rok, jakieś vision boardy i tak dalej, y, to jest fajna sprawa. Wiem, że na to brakuje czasu, ale ja bym bardzo chciała w tym roku podsumować sobie ten rok, który minął, zobaczyć, co robiłam. Nawet to jest fajne, żeby po zdjęciach sobie w galerii przejechać i zobaczyć, w ilu miejscach byliśmy, co robiliśmy, co nam się udało, a co nie. Po prostu na chwilę się zatrzymać, bo w codziennym pędzie tak pędzimy, że tak naprawdę nie wiemy do końca, co się dzieje. I często w ogóle gdzieś nam uciekają y, takie małe momenty. I to jest dobry moment, żeby się zatrzymać. Jak już trochę zwolnicie, skończy się ten przedświąteczny szał, to jeśli będziecie mieć wolne w trakcie świąt czy po świętach, to, to myślę, że to jest fajny pomysł, żeby po prostu usiąść i podsumować sobie ten rok. Nieważne, jaki on był, czy dobry, czy zły, um, to po prostu, po prostu to zrobić, żeby się na chwilę zatrzymać w tym swoim życiu. Tak, a ja sprzątam dalej, bo się rozgadałam, a miałam ogarniać. To nie jest reklama, ale wszyscy zachwycają się tym zapachem u mnie w studiu, bo mam tam dyfuzor właśnie do Mulled Wine i naprawdę wszyscy mówią, że to jest przepiękny zapach, więc no jest i pachnie. Teraz odpaliłam sobie tę świeczkę. Bardzo w ogóle fajne są te zapałki. Ja wiem, że drogie i takie w ogóle długie i ten, ale ładnie też wyglądają jako nawet dekoracja. I ten zapach jest naprawdę, naprawdę boski. Myłam podłogę, odpaliłam sobie świeczkę, ale wyglądam tak, jak wyglądam. Yy, Idę tylko sobie jeszcze po herbatkę. Jestem już mocno, mocno <laughs> zmęczona. Yy, jeszcze czeka mnie spacerek z Daisy, czeka mnie prysznic. Posiedzę sobie jeszcze z piętnaście minut. Tak, Daisy? I idziemy spać, bo jutro znowu kolejny intensywny dzień grudniowy. Ładnie posprzątane, podłoga umyta, odświeżona, więc yy, przynajmniej można się nacieszyć teraz takie dziesięć piętnaście <laughs> minut tym porządkiem. Jeszcze muszę ubrać pościel, bo chłopakom ubrałam, a yy, naszej jeszcze nie. Dziękuję Wam serdecznie z herbatką moją za oglądanie tego filmu i do zobaczenia już w kolejnym. Pa!